Cześć, moim gościem dzisiejszym będzie Asia Maciejewska, ekspert z firmy W Legutko, ekspert warzywny. Asiu, zapraszam Cię bardzo. Cześć, witam Cię.
Cześć.
W końcu się poznajemy, słuchaj, w końcu poznaję tą energię.
<laughs> Bardzo mi miło. <laughs>
Słuchaj, dzisiaj porozmawiamy na temat papryk.
Tak.
Powiedz proszę, jaką paprykę polecasz naszym widzom?
No praktycznie polecam każdą paprykę, bo dla każdego coś dobrego.
Każdą?
Jest taka różnorodność papryk, że każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. No pytanie właśnie, kto jaką będzie preferował, bo wiadomo, papryki mamy słodkie, ostre, mamy nawet takie półostre. No pytanie, ile mamy miejsca na to wszystko, więc zależy to wszystko od wielu czynników, ale dla każdego coś dobrego znajdziemy.
Czyli rozumuję, że każdy z nas może uprawiać paprykę, niezależnie, czy mamy ogródek, czy mamy balkon, czy mamy doniczkę.
Tak jest. Odmiany różnią się między sobą wyglądem, jak widzimy.
Tak, wyglądem to na pewno.
Mamy szerokie spektrum <laughs> kolorów i kształtów, ale papryki no, różnią się od siebie też wielkością. Także jeżeli chcielibyśmy sobie uprawiać jakąś paprykę na balkonie, czy na tarasie, czy w domu, wybieramy te o mniejszym pokroju.
Tak.
Niższe po prostu. Jeżeli mamy natomiast tunel foliowy, czy jakąś małą szklarenkę, to wtedy możemy wybrać sobie też odmiany bardziej profesjonalne, do uprawy profesjonalnej, które wymagają jednak tego bardziej ciepła, takiej właśnie szklarni czy tunelu. Wtedy możemy wybierać sobie odmiany wyższe. Mamy tam możliwość podwiązania ich i tak dalej, i tak dalej.
Czyli papryka w zasadzie jest dla każdego. A powiedz, bo ja najczęściej wybieram tą.
Oczywiście, że tak. No tak, no papryka w kształcie takiego bloku czerwonego to jest najbardziej popularna papryka.
Tak.
No Polacy ją kochają, najchętniej kupują, ale ja chciałabym zachęcić wszystkich do uprawy innych odmian papryk, tych mniej znanych, tak, bo no, mamy takie piękne kolory tych papryk, smaki, że warto skorzystać.
Tak. Tych mniej znanych? Słuchaj, ja się zawsze najbardziej boję tych, bo wiem, że one są piekielnie ostre.
Można by tak powiedzieć, że są piekielnie ostre, ale niekoniecznie, bo papryki ostre różnią się między sobą ostrością.
Tak.
Jest taka skala ostrości, skala Scoville'a, tak się ona nazywa, i niekoniecznie wszystkie papryki, które są małe i tego typu kształtem, są bardzo ostre. Nie musimy się ich wcale tak mocno bać.
Chociaż tak z ciekawości powiem Ci, że tą, którą teraz chwyciłam, wśród tych, których mamy na stole, jest najostrzejsza.
Tak.
Ta jest piekielnie ostra.
Piekielnie ostra.
Tak. Także raczej 300
To w skali, gdybyśmy mogli pokazać widzom, która jest najłagodniejsza, a która jest...
No to tam, wyobraźmy sobie, 300 tysięcy w skali Scoville'a, a na przykład tutaj chwyciłam Serrano, tylko 10 tysięcy.
A ta 300.
A ta 300, 300 tysięcy, a 10 tysięcy.
Słuchaj, moje skojarzenia czerwone piekące, żółte bezpieczne.
Tak.
Czyli nie idziemy tą drogą, nie idziemy tą drogą.
Nie, nie sugerować się. Nie, nie, nie sugerować się kolorem w żaden sposób. A oczywiście jeszcze pokażmy też widzom, bo jak mówiliśmy też o papryce słodkiej, czerwonej typu blok, no to też każdy z nas na pewno zna taki kształt papryki, taki rodzaj.
Mhm.
Najbardziej popularna, ostra papryka.
Popularne. A jak się nazywa?
Kojarzy nam się z takim kształtem. Ta się nazywa Anaheim Chili i też należy do grupy tych bardziej ostrych.
Słuchaj, Asiu, wiele się dowiedziałem o paprykach, ale może teraz oprowadź mnie w końcu po tym swoim królestwie paprykowym.
Tak. Już nie mogę się doczekać, także zapraszam Cię serdecznie.
Idziemy.
Tak jest. O, zobacz tutaj na przykład. Patrz, pięknie, ile dużo owoców mamy na tych roślinach. One są tak oblepione tymi owocami, no że aż się ugina <laughs> pod wpływem, tak, tak, pod wpływem swojego ciężaru.
Krzak się aż się ugina.
No możemy tutaj, jeżeli mamy ochotę, zastosować jakąś podporę, jakiś bambusik, grubszy patyk, kijek czy cokolwiek, ale ogólnie nic jej nie będzie.
Mhm. One tutaj doskonale sobie nawet dają radę, bez pomocy.
No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Odmiana taka średnio wczesna, widzimy jeszcze dosyć mało dojrzałych owoców. Tutaj pierwsze się zaczynają dojrzewać, ale jak najbardziej widzimy, że można.
Mhm.
Tak, że można.
Można, można.
A teraz, Rafał, pokażę Ci Twoją faworytkę wśród ostrych, czyli odmianę Rokitę, tą półostrą, delikatną paprykę.
Rokitę.
Widzimy też oblepione krzaki owoców.
Mhm. A tutaj już dojrzewa.
I widzimy tak, już pierwsze dojrzałe owoce, które możemy sobie zerwać i zjeść. Także bardzo proszę, to dla Ciebie.
I śmiało mogę teraz już? Nie.
Oczywiście, że tak.
No to słuchaj, próbujemy.
<laughs> Smacznego. <laughs>
Wyśmienita.
Kłamałam? Nie kłamałam, że jest delikatnie tylko muśnięta ostrością,
Naprawdę dobra. Muśnięta. <laughs> Dobrze.
ale jak dla Ciebie, który jak jesteś fanem takich papryk słodkich, ale jednak troszkę pikanterii się nieraz przyda, to ta jest idealna.
Pikanterii się przyda. <laughs> Dobrze. Nie, naprawdę dobra.
<laughs> Cieszę się bardzo.
A prosto z krzaka to jest najlepsza.
To już w ogóle najlepsza. Także zapraszam Cię dalej, pokażę Ci jeszcze inne ciekawe.
Najlepsza.
A teraz Ci pokażę tą najbardziej popularną wśród ostrych, odmiana DKN.
Mhm. A takie cieniutkie ma.
Cieniutkie, długie stronki.
A to ja ją znam, kochana, to jest we wszystkich potrawach tych tureckich, arabskich, tak.
Tak. Tak, dokładnie tak.
Mhm.
No i zobacz, ona już sobie tutaj ładnie dojrzewa, także to jest ta, którą najbardziej chętnie Polacy wykorzystują jako przyprawę.
Pozwól, że nie spróbuję.
No, tej Ci nie polecam.
<laughs>
<laughs> Tej Ci nie polecam, ale jako przyprawę jak najbardziej. No i też widzimy, ile tutaj ona w tym gruncie, bardzo dużo, zobaczmy, ile możemy mieć papryki, także nie musimy mieć dużego kawałka ziemi w ogrodzie, żeby móc uprawiać papryki, bo wystarczą nam
Ale bardzo dużo. O, tutaj, tutaj, tutaj w środku jest. O ja, rany. Ile tych... Mhm. Piękne, długie. Fantastyczne.
trzy krzaki takiej papryki i zobaczmy, ile mamy owoców.
Mhm. I rodzina wyżywiona.
I rodzina wyżywiona, i sąsiedzi obdarowani, i wszyscy zadowoleni.
Słuchaj. No to pięknie, słuchaj, ale przepiękne, naprawdę.
<laughs>
Tutaj widzę na żywo i ona jest taka, bym powiedział, taka zdrowa, taka świecąca, taka woskowa, prawda?
Oczywiście, tak, tak, tak.
Przepiękna.
Dużą zaletą papryki jest też to, że no, żeby się błyszczała, bo to jest takie w sumie piękne dla oka.
No to piękne dla oka.
<laughs>
No słuchaj, a jeszcze powiedz mi, gdzie te ciemne rosną, bo te tak czarne.
To musimy iść kawałeczek dalej.
No dobrze.
<laughs> To zapraszam Cię. Pójdziemy troszkę dalej. A tutaj pokażę Ci tą, która wzbudziła Twoje szczególne zainteresowanie.
Mhm. Największy zachwyt.
Tak, największy zachwyt jej czarny kolor. Odmiana Zulu, zobaczmy też kompaktowa, niska, także nadaje się do uprawy na tarasach, balkonach, w doniczkach po prostu.
Tak. Ale ile owoców ma, słuchaj.
Tak jest. Kształt znamy, bo to jest tradycyjny blok, ale kolor niesamowity, niesamowicie plenna i jak widzimy też bardzo wczesna.
Tak. Mm.
Także takie owoce już są gotowe do zerwania i spożycia. Jeden dla Ciebie.
O, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
<laughs> Bardzo proszę.
Ale śliczna jest. Czyli ona już jest, już większa nie będzie.
Większa będzie, jeżeli jeszcze ją troszkę zostawimy na krzaku.
Jeszcze troszeczkę mogłaby urosnąć?
Tak, mogłaby urosnąć jak najbardziej. Pamiętajmy o tym, że papryka potrzebuje sporej ilości wody wtedy, kiedy owoce mają rosnąć, tak?
Wody. Mhm.
Jeżeli już widzimy pierwsze zawiązki małych owoców, to pamiętajmy o jej podlewaniu.
Mhm.
Jeżeli latem długo jest sucho, mamy małe owoce na roślinach, pamiętajmy o tym, żeby jednak tam dolać troszkę tej wody, a wtedy odwdzięczy się nam pięknymi, dużymi owocami.
O, czyli taka wskazówka.
Taka wskazówka. <laughs> Tak jest. Oczywiście też widzimy, ile tych owoców jest tutaj na tej roślinie. Jakby ich było troszeczkę mniej, to roślina ma też wtedy więcej siły do tego.
Tendencję do tworzenia większych, tak?
Tak, większych, no bo łatwiej jest roślinie wyżywić 3 owoce, żeby były piękne, wielkie, duże, A jeżeli ona jest tutaj oblepiona aż tyloma, to nie zaszkodzi nawet zerwać o 3 owoce, ona wtedy ma siłę do tego, żeby wyżywić całą resztę.
Mhm. Tak. Właśnie uprzedziłaś moje pytanie. Czy można po prostu usunąć któreś?
<laughs> Tak, możemy jak najbardziej, zbierajmy papryki na bieżąco, one też nie dojrzewają wszystkie w jednoczesnym czasie.
Mhm.
Także te pierwsze, największe, najbardziej dojrzałe zerwijmy, a wtedy roślina ma siłę do tego, żeby wykarmić kolejne owoce.
Kolejne pokolenia.
Kolejne pokolenia, swoje dzieci. <laughs> Tak jest.
<laughs> Dobrze.
Także polecam Ci tą odmianę, jeżeli nie masz miejsca, chcesz bardzo szybko uzyskać oryginalną i ciekawą odmianę, to Zulu będzie właśnie też dla Ciebie.
No, przepiękna. Czyli dla mnie papryka.
Tak jest.
Super.
<laughs> Możemy iść dalej, pokażę Ci jeszcze inne.
<laughs> Super. Mhm. A co mamy tutaj za piękność?
A tutaj na przykład mamy taką pomarańczową piękność.
Ale piękna, słuchaj.
Tak.
Dorodna, wielka. No i właśnie tutaj widać, że jest kilka tylko owoców. W zasadzie dwa wielkie dojrzałe i dwa malutkie.
Tak, dwa malutkie, no bo to jest to, o czym przed chwileczką mówiłam, że zrywajmy te owoce, żeby ta roślina miała siłę wytwarzać następne i żeby każde następne mogły dorosnąć do takich. Tutaj mamy taką odmianę Etiuda, bardzo też popularna w kształcie, no bo w kształcie takiego dużego bloku, no ale w kolorze mniej spotykanym, bo pomarańczowym.
Mhm. Pomarańczowym. Słuchaj, Asiu, ja już mam paprykowy zawrót głowy. <laughs> Proponujmy, wracajmy, słuchaj.
Nie ma problemu.
I wracamy.
Miałabym Ci jeszcze bardzo dużo do pokazania, ale niestety czas nas goni.
Słuchaj, no widzę, że tutaj jest pole przeogromne. Wracajmy.
Dobrze, nie ma problemu, wracamy.
Zdążymy zauważyć, że w tym roku bardzo obficie zaowocowały papryki. No i co w takiej sytuacji? Co my mamy zrobić z tymi paprykami, jak po prostu tonę masz albo kilka ton z jednego kawałka?
Tak, <laughs> tak jest.
Co robimy wtedy?
No, jak najbardziej polecam podzielić się z sąsiadem, ale oprócz tego, że możemy się z nim podzielić, no to warto, żebyśmy sami zrobili sobie jakieś zapasy z niej na zimę, no bo wiadomo, wszystkiego nie jesteśmy w stanie przejeść.
A, tak. Czyli przetwory.
Tak, przetwory jak najbardziej. Oprócz tego, że możemy sobie taką paprykę tutaj zakonserwować, no to polecam też papryki suszyć.
Tak.
Tak?
Suszymy, tak, tak.
Suszymy. To są najlepsze takie metody na to, żeby sobie jeszcze pojeść tą paprykę zimą, która no, przetworzona z naszego ogródka no, będzie miała cały czas najwięcej wartości odżywczych, będzie najzdrowsza, to my o nią dbaliśmy, więc warto korzystać zimą właśnie też ze swoich owoców.
Mhm. Mhm. Czyli przetwory. Ja prawdopodobnie wybiorę suszenie, bo to jest najłatwiejszy proces.
Tak, tak, jak najbardziej można.
Bierzemy krzaczek papryki, tak?
Tak, tak, oczywiście.
Związujemy piękną niteczką, zawieszamy i mamy gotowe.
Tak, tak. W suche miejsce wystarczy.
Ale tu coś ciekawego zauważyłem. Co to jest?
Tutaj jest pasta paprykowa.
Tak?
Sama papryka, tak jak normalnie znamy najbardziej takie pasty, ale pomidorowe, to pasta paprykowa jest również rewelacyjna.
Pomidorowe? A robisz takie?
Oczywiście.
Fantastycznie to wygląda. A więc może wspólnie zaprosimy wszystkich naszych odbiorców, widzów do uprawiania papryk. Nie bójmy się uprawiać papryk. Słuchajcie, to jest banalnie proste. Jak widać, one się udają na balkonach, w doniczkach, na polach, profesjonalni, amatorzy. Wszyscy możemy uprawiać papryki.
Tak, wszyscy możemy uprawiać papryki, także zachęcamy.
Super, bardzo Ci dziękuję.
Samo zdrowie. <laughs>
Miło było Ciebie poznać. Do zobaczenia.
Mua! Dziękujemy bardzo.